W internecie hula taki pogląd, że polska literatura oparta jest na cierpieniu. Cierpi bohater, czytelnik lub autor. Jeżeli cierpią wszyscy trzej, to mamy do czynienia z dziełem wybitnym. I jakkolwiek nie byłoby to śmieszne w kontekście memów, tak uważam, że jest brutalnie prawdziwe. I to w dodatku nie w odniesieniu do wyłącznie polskiej literatury, ale do literatury ogólnoświatowej. Dziś porozmawiamy sobie o cierpieniu i powiemy, jak ogromny wpływ wywiera ona na literaturę i w ogóle na proces twórczy. Zapraszam. Cierpienie to coś, co kojarzy nam się zdecydowanie negatywnie. W końcu nikt z nas nie chce cierpieć. A przynajmniej taki jest naturalny odruch organizmu. Jednak na przestrzeni wielu lat, dekad, wieków, epok cierpienie było postrzegane w różny sposób. Przykładowo w średniowieczu cierpienie było formą zbliżania się ku Bogu, formą umartwiania się i stawania niejako lepszym człowiekiem. Czy jest więc możliwe, że to cierpienie jest w stanie zmienić nas w lepszą osobę i realnie sprawić, że przykładowo nasza literatura również będzie lepsza? A czy jeżeli jesteśmy czytelnikiem, to czy doznawanie tego cierpienia sprawi, że jesteśmy w stanie przeżywać coś lepiej? Że pewien przekaz bardziej do nas trafia? Bo przecież nie ma nic bardziej uniwersalnego niż cierpienie. Każdy kiedyś na pewnym etapie swojego życia cierpiał i cierpieć będzie, bo na tym polega nasza egzystencja. To smutne, ale prawdziwe. Nic więc dziwnego, że to cierpienie stało się też inspiracją dla wielu pisarzy w tworzeniu literatury, którą dziś uznajemy za wybitną. I przykłady tutaj można naprawdę mnożyć. Ta książka to Kwiaty dla Algernona, prawdopodobnie jedna z najlepszych książek, jakie przeczytałem w całym moim życiu. Opowiada o człowieku, który z osoby o nadzwyczaj niskim ilorazie inteligencji staje się prawdziwym geniuszem. I co ciekawe, przez cały czas jest tak naprawdę odrzucany i niezrozumiany przez ludzi. No dobrze, z wyjątkiem małego fragmentu tekstu, w którym jest po prostu przeciętny. I wniosek jest taki, że to przeciętność będzie gwarantowała nam szczęście. Natomiast w głównej mierze rozchodzi się tutaj o cierpienie głównego bohatera, który najpierw cierpi z powodu niesamowitej wręcz głupoty i niemożności zrozumienia świata, a potem cierpi z kolei z tego powodu, że zbyt wiele analizuje i jest po prostu za mądry. Inną książką, w której cierpienie odgrywa znaczącą rolę, jest na przykład Solaris Stanisława Lema, którego niestety jeszcze nie mam na półce, ale książka ta opowiada o bezużytecznych ludzkich staraniach w pojmowaniu kosmosu. Jednak oprócz tego jest tam dość spory aspekt psychologiczny, aspekt romantyzmu, miłości, utraconych szans.
i w ogóle takiej, można powiedzieć, yy, okrutnej zabawy autora z postaciami, bo ci ludzie na tej stacji na Solaris, no to naprawdę nie mają lekko. Ale idąc w takie lżejsze przykłady, to przecież każda książka przygodowa, każda książka jakkolwiek akcyjna, każda książka, która opowiada pewną zwariowaną historię, też w pewnej mierze opiera się na cierpieniu, czy to fizycznym, czy psychicznym bohaterów. Spora część romansów przecież opiera się na cierpieniu, bo choć miłość to nie pluszowy miś, ani kwiaty, ani też diabeł rogaty, ale miłość to bardzo skomplikowane uczucie. I czasem bywa tak, że jedno płacze, a drugie po nim skacze. Dlatego ważne jest, żeby uchwycić też to cierpienie w romansie i autorzy niejednokrotnie to robią. Nie wspominając już o horrorach, w których w ogóle wszystko opiera się na cierpieniu i po prostu na wywołaniu jak największych negatywnych emocji u czytelnika i u bohatera. Przede wszystkim u bohatera, a może przede wszystkim u czytelnika. Nawet wychodząc poza już stricte literaturę, to przecież w komiksie, w mandze też istnieje bardzo duży wątek cierpienia, czasem wręcz ogromny. Kojarzycie Berserka? Tam to ludzie dopiero cierpią. Tak więc powiedzieliśmy już sobie, że w bardzo wielu książkach, seriach, z pewnością też w tych książkach i seriach, które wymienicie w komentarzu, kiedy powiem, że powinniście to zrobić, mówię, z pewnością także i w nich znajdzie się bardzo duży ładunek cierpienia. Jednak dlaczego tak jest? Dlaczego cierpienie odgrywa tak istotną rolę w literaturze? Zacznijmy może od najprostszej osoby z dzisiejszej trójcy, czyli od bohatera. Dlaczego najprostszy? Dlatego, że bohater jest fikcyjny i bohaterowi nawet jeżeli dzieje się krzywda, nawet jeżeli bohater cierpi, to to wszystko jest mimo wszystko fikcja. Jeżeli chodzi o samą fikcję, to główną rolą cierpienia jest po prostu budowanie jakiejś akcji, budowanie napięcia, sprawianie, by książka była zwyczajnie ekscytująca. No bo sami przyznacie, co to za książka, w której nie ma żadnego wyzwania, w której nie ma żadnego problemu, w której bohaterowi wszystko idzie jak po maśle i w której nawet przeciwnicy bohatera nie odnoszą żadnej krzywdy. To by była zupełnie mdła, nudna i pozbawiona wyrazu książka. Musi być ten element cierpienia, tego w cudzysłowie zła, ale wolałbym to raczej nazwać bólem czy pewnym dramatem, który się wydarza. Pewna doza negatywności jest konieczna do stworzenia książki przynajmniej dobrej, a już jest absolutnie niezbędna, jeśli chodzi o książkę wybitną. Cierpienie pozwala bohaterowi wzrastać, pozwala mu się rozwijać, pozwala mu powodować pewne zmiany w swoim życiu i podejmować ciężkie decyzje. Ciężkie głównie dlatego, że są podejmowane W ogromnym stresie, no i pod wpływem tego cierpienia lub w strachu przed nim. Jednak w gruncie rzeczy cierpienie w książce nie jest aż tak istotne dla tego bohatera. Bohater mimo wszystko sobie bez niego poradzi. Serio, jesteśmy w stanie stworzyć historię, w której to cierpienie jest zminimalizowane. I choć już powiedziałem wcześniej, że ta historia byłaby bardzo blada, to jednak nie tworzymy tego cierpienia w książce jako autor dlatego, żeby to bohater cierpiał. Powiedzmy, że cierpienie bohatera jest pewnego rodzaju następstwem cierpienia pisarza i żądzą cierpienia czytelnika. Widzicie, jeżeli spojrzycie na pisarzy jako na grupę zawodową, to musicie przyznać, że jest to bardzo specyficzna grupa. Grupa rządząca się wieloma dziwnymi schematami, grupa naprawdę bardzo oryginalnych ludzi. I co ciekawe, to właśnie w tej grupie, jaką są pisarze, bardzo często zdarzają się duże problemy życiowe. Wystarczy zobaczyć chociażby na Stephena Kinga i jego problem z alkoholem, który opisuje w tym swoim pamiętniku. Wystarczy spojrzeć na dramat Andrzeja Sapkowskiego. Wystarczy spojrzeć na chociażby Kafkę, który chciał, żeby wszystkie jego prace zostały spalone. I możecie tutaj tak naprawdę wymieniać bardzo wielu pisarzy, które, którzy przeszli przez niezłe gówno w życiu. I żebyście mnie źle nie zrozumieli, bo ten ciąg logiczny idzie w inną stronę. Te złe rzeczy nie dzieją się tym ludziom dlatego, że oni są pisarzami. Tylko my wiemy o tych rzeczach, dlatego że oni tymi pisarzami byli. Natomiast te złe rzeczy przydarzają się każdemu z nas. Różnica jest taka, że kiedy, nazwijmy to, normalny człowiek, przeciętny człowiek, zwykły obywatel cierpi, to po prostu cierpi. Jest to problem jego, jest to problem jego rodziny, znajomych. Natomiast kiedy cierpi pisarz, to jest to problem całego świata, a przynajmniej tej części świata, w którym będzie sprzedawana jego książka. Powiedziałbym, że książka jest dla pisarza niczym zwierciadło. Pisarz przegląda się w niej i widzi w niej siebie. I co prawda, w przeciwieństwie do zwierciadła, książkę można modyfikować. Tak więc pisarze zmieniają nieco jej kształt, zmieniają nieco obraz samego siebie w tej książce, dodając szczegóły lub je odejmując, zmieniając ich koloryt, teksturę, jakieś niuanse, może cieniowanie. Jednak w gruncie rzeczy dalej książka pozostaje odbiciem wizerunku pisarza. I zgaduję, że jesteście w stanie zobaczyć, jak bardzo czyjeś myśli, czyjś sposób patrzenia na rzeczywistość, czyjeś poglądy odbijają się w jego książkach.
Czyjeś cierpienie. Jak to cierpienie jest w stanie wpłynąć na to, jak wyglądają książki danego autora. Mój przyjaciel kiedyś mi powiedział, że postacie w moich opowiadaniach, główni bohaterowie, są tacy strasznie samotni i w ogóle zostawieni na pastwę losu, zupełnie osamotnieni. Aż strach pomyśleć, co to świadczy o mnie. A jednak to cierpienie jest głównym motywatorem do działania. Jednak to cierpienie jest tym, co chcemy najbardziej opisywać. Często to cierpienie jest tym, co chcemy przekazać światu, tą myślą, która motywuje nas do działania, pewną nieprzepracowaną traumą, pewnym poglądem, z którym nagle zaczęliśmy się utożsamiać, pewnym okropnym uczuciem, którym musimy się podzielić z innymi. Czymś, co wykiełkowało w zupełnie fantazyjną historię, która pozornie nie ma nic wspólnego z naszym życiem, z naszymi poglądami. Ale jednak, jeżeli mamy odpowiedni kontekst, to zauważymy, że jednak dalej widać w tym tego człowieka, tego, który to pisał. To sprawia, że prawdziwość takiej książki, takiego utworu polega na tym, że pisarz wkłada tam samego siebie, że wkłada tam swoje problemy lub problemy ze swojego otoczenia, że przelewa cierpienie na kartki papieru, że to, co do tej pory było tylko jego myślą, jego zagwozdką, staje się czymś zupełnie innym, czymś, co czasem porywa miliony. I zastanówmy się, dlaczego ta trzecia osoba, dlaczego czytelnik tak bardzo lgnie do tego cierpienia? Dlaczego kochamy czytać kryminały o jakichś okropnych zbrodniach? Dlaczego uwielbiamy horrory, które mrożą nam krew w żyłach? Dlaczego uwielbiamy dystopie, które stawiają pytania o człowieczeństwo? Dlaczego uwielbiamy literaturę piękną, która zagląda w głąb nas i w nasze najskrytsze wspomnienia i myśli? Dlaczego uwielbiamy romanse, które wyciskają z nas łzy? No właśnie dlatego, że w tych wszystkich książkach jest cierpienie. Ten uniwersalny pierwiastek, który łączy ze sobą wszystkich ludzi na całym świecie. Bo jeżeli jest coś, co łączy każdego człowieka na tym łez-padole, to jest to właśnie cierpienie. I jest to tak przygnębiające, jak i również pewnego rodzaju motywujące. Bo jednak wiedząc, że każdy, nie tylko my, cierpimy, znajdujemy w sobie poniekąd siłę, żeby to cierpienie przezwyciężać. I to właśnie dzięki niemu jesteśmy w stanie tak bardzo utożsamiać się z bohaterami, tak bardzo wchodzić w te fikcyjne światy, tak bardzo imersować się w fantazyjne historie, które z jednej strony absolutnie nie miałyby miejsca w świecie rzeczywistym, ale z drugiej jak bardzo są prawdziwe, jak bardzo dotykające naszej rzeczywistości, nawet jeżeli dzieją się gdzieś tam, w wymyślonej krainie czy w odległej galaktyce.
to dalej jesteśmy w stanie utożsamić to cierpienie z nami samymi. Bo w gruncie rzeczy nieważne, o czym opowiada książka, to tę książkę pisał człowiek. Taki sam człowiek jak my. I człowiek, który też zmagał się z problemami, z cierpieniem. Być może w innym wymiarze niż my. Być może w zupełnie innej skali niż my. Ale jednak ten pierwiastek cierpienia jest wspólny dla wszystkich istot ludzkich. I to właśnie on sprawia, że książka, która łączy ze sobą cierpienie pisarza i cierpienie czytelnika w postaci cierpienia bohatera, jest wybitna. Dlatego, że poniekąd przedstawia ona największą prawdę o ludziach, o świecie, o naszych myślach, nadziejach, planach, o tym, co byśmy chcieli, o tym, co możemy, o tym, co wolelibyśmy, żeby nie istniało, o tym, co chcielibyśmy, żeby się jak najszybciej ziściło. W końcu nie na darmo mówi się, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, a prawdziwych ludzi poznaje się w kryzysowych sytuacjach, w sytuacjach pełnych cierpienia, w sytuacjach, w których czujemy się przytłoczeni, jeżeli jesteśmy ich bohaterami. Fenomen lalki wcale nie polega na tym, że Stanisław Wokulski był jakąś genialnie napisaną postacią, czy że Rzecki rzucał jakimiś niesamowitymi komentarzami. Fenomen lalki polega właśnie na tym cierpieniu. Na cierpieniu wszystkich osób, które tam są przedstawione. Możemy to nawet rozebrać na czynniki pierwsze. Bo mamy nieszczęśliwą miłość Wokulskiego, mamy Łęcką, która sama nie wie, czego chce. I myślę, że w gruncie rzeczy chciałaby być szczęśliwa, tylko raczej po prostu nie potrafi. I potrafić nie będzie umiała. Mamy Rzeckiego, który mentalnie żyje w innych czasach i jest z tego powodu trochę odrealniony. Mamy ten proletariat, który ma swoje własne nieszczęśliwe życie pełne takiej czystej, prozaicznej biedy, nędzy, tego właśnie cierpienia najniższego sortu. I tak naprawdę każdą książkę możemy rozebrać w ten sposób. Każdą książkę możemy zanalizować pod kątem tego cierpienia. I jak się nad tym zastanowicie, to owszem, jest to bardzo pesymistyczne, że taki zwykły mem jest tak brutalnie prawdziwy. Jednak całe to cierpienie, ten ból, przedstawianie tego w formie literatury, w formie jakiejś sztuki, przedstawianie dramatów, tragedii ludzkich wcale nie jest naszym wymysłem. To wszystko wymyślili już dawno starożytni Grecy, bo przecież znamy pojęcie katarzis, znamy pojęcie tego oczyszczenia, które miało spłynąć na widzów, ilekroć na scenie zdawało się, że kończy się świat. My to po prostu zaczęliśmy przerabiać na naszą rzeczywistość. I wychodzi na to, że od początku ludzie kochali opowieści o cierpieniu.
Zgaduję, że nawet w prahistorii człowiek pierwotny opowiadał sobie historię o jakichś zaciekłych bojach z prehistorycznymi zwierzętami. Bo w gruncie rzeczy kochamy dreszczyk emocji. Kochamy słyszeć o bólu, o krzywdzie, o tym, co wyzwala w nas pewne pierwotne instynkty. Dlatego, że to cierpienie przypomina nam o tym, że jesteśmy ludźmi. I to jest w tym wszystkim zarówno piękne, jak i tragiczne. I choć cierpienie samo w sobie nie jest najlepszym doświadczeniem, to jednak jako emocja, jako stan, jako część naszej rzeczywistości potrafi być motorem napędzającym do tworzenia przez ludzi wielkich rzeczy. Krótkotrwały stres bywa czynnikiem mobilizującym. Szybki wyrzut adrenaliny potrafi postawić cały organizm na nogi. Natomiast brak jakiegokolwiek stresu, cierpienia, jakiegokolwiek czynnika wyzwalającego negatywną reakcję sprawia, że popadamy w marazm, że nam się nie chce, że gdzieś to wszystko umyka, ta istota życia, którą po raz kolejny okazuje się być cierpienie. I choć może ono przybierać najróżniejsze formy i występować w przeróżnych gatunkach, to jednak zawsze sprowadza się do pewnej negatywności, do czegoś w cudzysłowie złego, co pojawia się w życiu fikcyjnego bohatera, czytelnika czy autora. Ale przez to możemy jednak rezonować ze sobą i łączyć się dzięki na przykład literaturze, ale także innym tekstom kultury. Dzięki cierpieniu jesteśmy w stanie tworzyć jako pisarze dzieła wybitne i jesteśmy te dzieła w stanie analizować jako czytelnicy. Bohaterom zaś pozostaje już tylko cierpieć i być planszą, na której rozgrywa się nasz dramat, żebyśmy wszyscy mogli przeżyć katarzis w warunkach kontrolowanych. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli jesteś tutaj nowy, nowa, to zachęcam do subskrypcji kanału. Zachęcam do wejścia na Instagrama, TikToka, LubimyCzytać, Nową Fantastykę. Na tych wszystkich platformach możecie mnie znaleźć. Zachęcam też do wspierania kanału. Możecie dostać fajne bonusy, na przykład dostęp do specjalnego kanału na Discordzie. Na Discorda też oczywiście zapraszam. Wszystkie linki znajdują się poniżej. Dziękuję też Karolinie za wspieranie z poziomu redaktora. I widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie, jak nagram i wrzucę, czyli mam nadzieję niedługo. Dzisiejszy film był taki mało, wiecie, żartobliwy, ale no jak tu żartować, jak się mówi o cierpieniu. Zresztą ja nie jestem zbyt wesołym człowiekiem. Cierpienie sprawia, że powstają wybitne filmy takie jak ten. Ja się chyba upodabniam do Mickiewicza przez te włosy coraz bardziej. Obym tylko nie znalazł sobie nieszczęśliwej miłości, chociaż wtedy może zacznę pisać lepsze książki.